Cześć wszystkim, witam na kanale Euro Ant. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się jednemu z najpopularniejszych gatunków mrówek w Europie, Lasius niger, czyli hurtnica pospolita. Dowiecie się, gdzie występuje, jak ją hodować, czym karmić i dlaczego to idealny gatunek dla początkujących. Zaczynajmy! Lasius niger występuje niemal w całej Europie, a także w części Azji i Ameryki Północnej, gdzie został zawleczony. Spotkamy ją w ogrodach, parkach, na chodnikach, trawnikach, a nawet w miastach. Gatunek ten doskonale przystosował się do życia w pobliżu człowieka. Robotnice osiągają długość około od trzech do pięciu milimetrów. Królowa mierzy od siedmiu do dziewięciu milimetrów. Kolonia Lasius niger może liczyć od kilku do kilkunastu tysięcy osobników. Gatunek ten jest monomorficzny, co oznacza, że wszystkie robotnice wyglądają bardzo podobnie i nie występują wyraźne kasty żołnierzy jak u gatunków polimorficznych. Lasius niger nie ma dużych wymagań. Optymalna temperatura to od dwudziestu do dwudziestu stopni Celsjusza, wilgotność umiarkowania, gniazdo lekko wilgotne, arena raczej sucha. Podstawą diety są cukry i białko. Cukry, na przykład miód, woda z cukrem lub syrop klonowy. Białko to owady karmowe, na przykład muszki owocowe, karaczany czy świerszcze. Jest to jeden z najłatwiejszych gatunków w hodowli, bardzo wytrzymały, odporny na błędy i szybko się rozwija, dlatego Lasius niger jest polecany szczególnie początkującym hodowcom. Zimowanie jest wymagane, trwa zwykle od listopada do lutego w temperaturze od pięciu do ośmiu stopni Celsjusza. Najlepiej sprawdzi się lodówka lub chłodna piwnica. Podczas zimowania ograniczamy karmienie, ale dbamy o dostęp do wody. Według mnie najlepsze formikaria, które się sprawdzają, to formikaria gipsowe i korkowe. Czasem można wybrać także beton komórkowy. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał Euro Ant i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów w świecie mrówek. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.